Dobrze, panie prezydencie, to znamy wyniki wyborów. Tarnobrzeżanie zdecydowali.
Tak, Tarnobrzeżanie zdecydowali. Gratuluję panu Łukaszowi Nowakowi, bo walka była do końca, jak widać. No cóż, tak to jest w życiu, że jeden wygrywa, jeden przegrywa. Teraz wygrał pan Łukasz Nowak i mam nadzieję, że to będą przede wszystkim udane lata dla miasta, bo najważniejszy jest Tarnobrzeg.
W jakim stanie zostawia pan miasto w państwa
Uważam, że w dobrym, dlatego że mamy zabezpieczone środki w tej chwili na co najmniej 2 lata spokojnej pracy. Od dróg poczynając, 15 dróg przecież przed nami, farma fotowoltaiczna, remonty obiektów sportowych chociażby, więc tych pieniędzy, wymiana chociażby całego oświetlenia. No i nawet ostatni program Interreg, dzięki któremu Park Dzikowski wzbogaci się o 450 mniej więcej tysięcy, ale euro. Więc to będą pieniądze do wykorzystania także dla tego, żeby park wreszcie odzyskał swój blask. No i myślę, że spokojnie te pieniądze będzie można przez najbliższe, mówię, co najmniej 2 lata wykorzystywać. Więc stan miasta uważam, że jest bardzo dobry. Udało nam się ustabilizować zadłużenie na poziomie dzisiaj 127 milionów, więc mam nadzieję, że wszyscy obiecywali, że nie będą zadłużać. No więc rozumiem, że nikt już więcej miasta zadłużać nie będzie.
Co pan prezydent uważa, że dlaczego tak mieszkańcy zagłosowali? Co według pana prezydenta zadecydowało na taki wynik, wybór?
Myślę, że brak świadomości, skąd jest mój konkurent. Myślę, że to jest najistotniejsze.
Ale tego nie brakowało, bo na każdym kroku można było powiedzieć, że wszyscy podkreślali, skąd jest pana konkurent.
I tu się z panem nie zgodzę. Pozwolę sobie nie zgodzić. Myślę, że jest inaczej.
Okej.
Na czym się pan teraz skoncentruje? Bo pewnie rozważa pan różne.
Na rodzinie. Wreszcie na rodzinie. Wreszcie jest to czas dla rodziny. Ponieważ tak jak powiedziałem, ponad 5 lat właściwie rodzina mnie rzadko widziała. Starałem się wychodzić dosyć wcześnie i wracać często dosyć późno, albo byłem cały czas poza Tarnobrzegiem. Więc myślę, że rodzina teraz zasługuje na to, żeby Dariusz Bożek wrócił wreszcie, pomieszkać trochę we własnym domu, pobyć trochę z bliskimi, żeby się nacieszyli. A jak już się nacieszą, no to tyle jest rzeczy do zrobienia, tyle fantastycznych miejsc do odwiedzenia, więc mam nadzieję, że to będzie wreszcie ten czas także i odpoczynku, bo nie chyba, na pewno zasłużyłem na odpoczynek.
Ale w Radzie Miasta?
No nie zamierzam zrezygnować z mandatu, bo myślę, że też Warto cały czas sygnalizować potrzeby mieszkańców, bo jest ich sporo. No i chciałbym być także tym głosem tych mieszkańców, którzy na przykład nie mają swojego radnego, a są takie osiedla, które nie mają, więc może ja będę próbował zastąpić im tego radnego.
Czy za 5 lat już ma jakieś takie myśli są? Bo <laughs> tutaj były o eurowyborach, ale czy za 5 lat będzie pan próbował startować?
Proszę pana, 5 lat. 5 lat to jest, jak widać, czas długi z jednej strony, ale bardzo szybko mija. W związku z tym, kto wie, jeżeli będę osobą, która będzie w kręgach zainteresowań, nazwijmy to politycznych, to ja nigdy nie odmawiam swojej działalności, swojej pomocy. A jeżeli nie, tak jak powiedziałem, jest tyle rzeczy do zrobienia jeszcze, że myślę, że spokojnie znajdę swoje miejsce w życiu.
A czy jest jakiś wniosek, taka nauka po tych 5 latach?
Czy jakaś nauka po tych 5 latach? No, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. To jest raz. A dwa, co potrafi zniszczyć nienawiść ludzka? To tak w kontekście ostatnich kilku dni.
A czy obawia się pan prezydent czegoś? Bo tutaj mówi pan, że stoi za panem Nowakiem środowisko Prawa i Sprawiedliwości. Czy obawia się czegoś, że coś może pójść nie tak w mieście, to co pan zostawił, było powiedziane, jak dużo pieniędzy pan zostawia załatwionych tutaj dla miasta?
To znaczy akurat nie, jeżeli chodzi o te projekty, to myślę, że są już na takim etapie, że tu się nic nie może zdarzyć. Drogi, wszystkie umowy są już podpisane. Co do wszystkich innych rzeczy albo są przetargi już ogłoszone, albo będą. Zresztą tak jak chociażby na halę sportową w Miechocinie. No więc myślę, że no chyba nikt ręki nie podniesie na te rzeczy, które będą robione dla mieszkańców naszego miasta. Mam taką nadzieję.
Okej. Dziękujemy.
Dziękuję również.